Panie, a po ile te ziemniaczki?
piętnaście złotych za woreczek, proszę pani.
Piętnaście? Co tak drogo?
Drogo? Przecież te ziemniaczki tymi ręcami są zbierane.
Chyba rękoma.
No przecież mówię. Na własnym, naturalnym nawozie chowane.
Nic taniej?
No dobra, za tak piękną nóżkę to złotóweczkę spuszczę. Bierze pani worek za czternaście.
Piękną nóżkę.
O, teraz to trzynaście.
A teraz?
Dwanaście. Dycha. O!
Teraz to ile będzie?
A teraz? Teraz to piętnaście złotych za worek, proszę pani.
No nie bądź pan chamem, spuść pan troszkę.
Już ja dzisiaj swoje spuściłem.